czterdzieści, pięć lewy, osiemdziesiąt, pięć prawy, sto dziesięć do drogi po lewej i sto trzydzieści, pięć lewy B, sto, trzy lewy przyciąć minus, pięćdziesiąt, trzy prawy B, późno przyciąć wyjście, sześćdziesiąt, pięć lewy wcześnie C, dziewięćdziesiąt, siedem prawy, siedemdziesiąt, sześć lewy wcześnie i pięć prawy późno minus, sześćdziesiąt, trzy lewy B minus, czterdzieści, trzy prawy wcześnie i pięć lewy B wewnętrzną, osiemdziesiąt, pięć prawy B minus, pięćdziesiąt, uwaga, cztery lewy plus, trzydzieści, trzy lewy, dwa prawy nie ciąć, do siedem lewy, osiemdziesiąt, siedem prawy szczytem minus, sześćdziesiąt prostój, czterdzieści, dwa lewy ciąć, siedemdziesiąt prostój, hopa prawą, trzydzieści, pięć prawy C i siedem lewy ciąć, do pięć lewy wybija krótki i pięć lewy prawy lewy, sześćdziesiąt, pięć lewy wybija B, wyjście, sto, jeden lewy nie ciąć, pięćdziesiąt, pięć prawy i pięć lewy wcześnie, sto, cztery prawy B śmiało ciąć i pięć lewy wcześnie plus, sto pięćdziesiąt i minus, siedemdziesiąt, trzy prawy ciasny, wyjście szczytem. Za szczytem sześćdziesiąt, siedem lewy plus, siedemdziesiąt, trzy lewy długi, długi, ciągły,
Problemy, że, że tam gdzieś między, wiesz...
Poczekaj, poczekaj.
sto dwadzieścia, cztery lewy śmiało ciąć i siedem prawy wewnętrzną. Za szczytem pięćdziesiąt, sześć lewy minus, sześćdziesiąt, cztery prawy ciąć, sto osiemdziesiąt, dwa prawy długi późno minus, dziesięć, jeden lewy do tyłu.
Do siedem lewy, czterysta, do szczytu.